Dzień dobry wszystkim w tą zimową aurę. Wiele osób prosiło mnie, bym zrobił film prezentacyjny tego ciągnika, gdyż no jest to ciągnik, nie jest młody, bo jest ciągnik produkowany od 95 do 2000 roku. Mój jest akurat z 97. Jest to ciągnik produkowany w kooperacji polsko-chińskiej. Znaczy, Chińczycy przysyłali gotowe podwozia z maską, z lampami przednimi, z kołami. Natomiast w Polsce były montowane kabiny Koja z błotnikami tylnymi, z błotnikami przednimi, cała instalacja elektryczna oraz zegary i siedzenie w środku. Siedzenie u mnie już jest zmienione, oryginalnie było Kunów. Cóż mogę powiedzieć? Ciągniczek dwucylindrowy o oryginalnej mocy 25 koni mechanicznych, produkowany, tak jak już wspomniałem wcześniej, 95 rok do 2000 roku. No, wzór, jak każdy widzi, jest to wzór John Deere'a starszych serii, tylko po prostu mały, <laughs> można to powiedzieć, że mały. Jest to ciągnik bardzo prosty w budowie. Silnik dwucylindrowy, pompa wtryskowa rzędowa, ale jest trochę rozbudowana. Gaszenie na linkę, obroty jałowe ustawiamy oraz dawki paliwa możemy sobie sami podkręcić. W tej chwili ciągnik jest podkręcony dawką minimalnie. No i jest mocniejszy, na pewno jest mocniejszy niż oryginał. Przy tym nie wydaje, jakby to powiedzieć, nadmiernie dymu i tym podobnych rzeczy szkodliwych. Ciągnik był sprzedawany za 16 tysięcy złotych, jak był nowy, co w dawnych czasach no, kosztowało i nie kosztowało. Przez to, że one były tanie, te ciągniki, zostało ich bardzo mało w takim stanie. Ponieważ były to ciągniki ciorane, były ciągniki niszczone, a że no nie ma co ukrywać, bo ciągnik miał zastąpić C330 lub być jako pomocnik do C330 lub T25, no to po prostu były niszczone, nikt o nie nie dbał. W takim stanie, w jakim jest mój, ja go kupiłem, gdy miał 335 czy 7 motogodzin, jakoś tak, od pierwszego właściciela. Ale była jeszcze jedna wada zasadnicza tych ciągników. Ciągniki z Chin przychodziły w podkładzie, w takim Żółto-kremowym podkładzie. U nas w Polsce, żeby zaoszczędzić koszty, nikt tego podkładu ani nie zmatowił, ani nie usunął. Po prostu malowali tak jak przyszły, tak malowali zielonym kolorem. Po latach, tak jak było w moim przypadku, mimo że ciągnik mechanicznie i godzinowo nie był wyjeżdżony, ponieważ opony, wszystko jest oryginalne z 97 roku, praktycznie w 100%, to po prostu był tak obleziały z farby, że był praktycznie sam podkład. Ja farbę, lakier, bo lakier akrylowy jest na tym ciągniku, musiałem dorabiać w mieszalni. Zrobiony jest na wzór oryginału. Kupiłem, wymieniony został ten nosek, ponieważ po latach był plastik popękany. Wymienione zostały również reflektory przednie na aluminiowe odlewy, ponieważ plastikowe oryginały też były w nie najlepszym stanie. Nie chciałem po prostu tego dziadować, jakby to powiedzieć. No i został odnowiony, służy mi już ponad półtorej roku. Co tu dłużej powiedzieć? Skrzynia, kabina, no jak widać, jest uszczelniona, jest bardziej komfortowa niż w C330, z nawiewem na szybę, można sobie ustawić gdzie się chce. Ta torba jest to torba oryginalna. W takich torbach do Farmotów niektórzy dealerzy dawali taki zestaw zapasowych części jak ja dostałem, czyli tarcza sprzęgłowa, jakieś tam młotki, klucze, dwie końcówki wtryskiwaczy i tym podobnych. Co tu dłużej mogę jeszcze o nim powiedzieć? Układ kierowniczy mechaniczny, tak jak widać, na jednym drążku i drążek poprzeczny. Silniczek nie jest wielki, za to jest fajnie wszystko schowane i wyważone. Nie jest to jakaś tam lipa konstrukcja, jak przystało niby na Chińczyków. Jest to bardzo fajny ciągniczek, fajnie zrobiony. Tutaj mamy układ biegów. Układ biegów jest to odwrotność lustrzana układów C330, ale dokładnie z taką samą ilością biegów. Mamy tutaj niezależną hydraulikę. Hydraulika jest napędzana z pompy przy silniku. Tu jest filtr hydrauliczny, wąż, który idzie do pompy. Tu mamy przełączanie między hydrauliką zewnętrzną, czyli wyjściami hydraulicznymi, a podnośnikiem. Tutaj ta wajcha służy do załączania wałka WOM. Pokażę z tyłu ciągnik.
Z tyłu jest tak jak widać, fajny, zwinny ciągniczek. Jedyny minus tego ciągnika, no minus nie dla niektórych, minus dla niektórych nie. Jest wałek WOM jednostopniowy, czyli sprzęgło jednostopniowe, co przy kosiarce sadowniczej dla mnie było problemem, aczkolwiek ten problem rozwiązałem przejściówką do kosiarki na wałek ze sprzęgłem jednokierunkowym. Coś na zasadzie jak w kosiarkach rotacyjnych. I potem sobie ten ciągnik współpracował, nie miałem z nim żadnych problemów przy kosiarce. Od tego roku ciągniczek jeździ w kosiarce bijakowej. Kosiarka bijakowa posiada oryginalne sprzęgło jednokierunkowe i z tą kosiarką nie ma najmniejszego problemu, nie robi sobie z nią nic. Tutaj te łąki, na której teraz jesteśmy, kosi 3 razy do roku, 2 razy, zależy wszystko od tego, jak wzrasta. Tutaj od tyłu, tu jest spływ, tutaj jest zlew oleju z hydrauliki, ponieważ cały olej hydrauliczny zawarty jest w podnośniku. Osobny jest skrzynia, osobny podnośnik, zaczep górny, zaczep dolny, wieszaki, wyjście pneumatyczne, ponieważ ten ciągnik ma pneumatykę na przyczepę, ale z rozwiązaniem takim, że możemy sobie kompresor w każdej chwili wyłączyć, jeżeli nam nie jest potrzebny. Tutaj jest także pompa hydrauliczna, filtr oleju. Jest to moim zdaniem ciągnik bardzo fajny na mniejsze gospodarstwa. Jednak w tej chwili to, co jest sprzedawane, to już są po prostu no, ciągniki wyjeżdżone, wysłużone. Z częściami no nie jest tak łatwo, jakby się wydawało, jak do C330 czy C360 czy 3P, bo nie pojedziemy do pierwszego lepszego sklepu i no nie dostaniemy po prostu części do niego, bo wszystko jest no inne jakieś tam kapselki, jakieś coś, to sobie <laughs> możemy pokupować, śruby, nie śruby, ale jeżeli chodzi o jakieś części mechaniczne, to nawet nie mamy co mieć złudzeń, że coś kupimy. Natomiast części kupimy bez problemu na portalach aukcyjnych OLX, sprzedajemy.pl i tym podobnym. Tutaj mamy kabinę Koja Smolniki, tak jak mówiłem, jest z tego samego roku produkcji co ciągnik. Tablica zegarów, temperatura wody, ciśnienie w układzie pneumatycznym, obrotomierz i ja sobie dołożyłem, tu była zaślepka, ja sobie dołożyłem wskaźnik paliwa, żeby nie otwierać co chwilę zbiornika. Kierunkowskazy awaryjne, włącznik świateł razem z klaksonem, podobnie jak w Massey Fergusonie. Tutaj jest linka do gaszenia, a tu jest hamulec, przepraszam, nie hamulec, tylko gaz ręczny. Gaz ręczny.
Podnośnik mamy z układem siłowym, czyli sobie jak chcemy to, żeby się zagłębił, to ustawiamy sobie. Blokada mechanizmu różnicowego. Kabinka, jak widać, wytapicerowana. Wszystko w oryginale, nic tu nie było wymieniane. Odpalimy go sobie teraz, przejedziemy się kawałek, zobaczycie, jak po prostu to chodzi, jak jest w kabinie i tym podobne rzeczy. Nie musimy dawać gazu, nie musimy nic robić, żeby sobie chodził. Wbijamy czwóreczkę. Bardzo lekko się tym kręci, mimo że ciągnik nie jest najlżejszy na swoją wielkość, ponieważ wagę z obciążnikami tylnymi ma równą 1810 kg. Ciągnik jest super wyważony, natomiast ponieważ pracował z ładowaczem obornika Troll, który był przerobiony na koparkę i tak samo nic sobie z tym nie robił, ani go nie przerzucało, ani go przodem nie podnosiło, nic. Ciągnik ten ma u mnie dożywocie, nigdy nie zostanie sprzedany, ponieważ w takich warunkach, w jakim on u mnie pracuje, jako ciągnik pomocniczy, będzie w takim stanie jeszcze 20-30 lat to na pewno. Do odśnieżania również się super nadaje. Zeszłą zimę całą odśnieżałem tym ciągnikiem. Pług miałem na tylnym tuzie i nie było naprawdę zaspy, nie było drogi, której bym ja tym ciągnikiem nie odśnieżył. Silnik jest po prostu wolnoobrotowy, nie zgaśnie nam, proszę bardzo, na najwolniejszych obrotach nie zgaśnie nam, jak jedziemy, a widzicie, że już nawet kurde przy 500 obrotach ciśnienie oleju zaczęło się świecić, ponieważ olej jest jeszcze nierozgrzany. A druga sprawa, no Farm-mot ma obroty zalecane 700 minimalne i przy 700 obrotów jest ciśnienie minimalne 1 bar. Poniżej czujnik jest tak zrobiony, że po prostu zaczyna się świecić kontrolka od ciśnienia.
Moim zdaniem był to ciągnik bardzo niedoceniony i bardzo niszczony. No niestety, jak to w polskich gospodarstwach bywa. Robi się, póki ciągnik pracuje, tak? Póki jeszcze jeździ, póki jest dobry, to jest fajnie. Jak się zepsuje, to potem jest zgrzyt zębami i no jak to się mogło popsuć, jest potem, że ciągnik złom i tym podobne. No nie, nie złom. Po prostu w Polsce jeszcze nie dorośliśmy do tego, do takiej mentalności, jak są w innych krajach, żeby o ciągnik dbać, żeby wymieniać regularnie oleje. Jeżeli coś się zaczyna jakiś być wyciek, widać, trzeba ten wyciek niwelować, a nie tuszować albo jeździć, a póki jest olej, to będę jeździł i tyle, i wycierał wyciek. Nie, nie, to nie na tym rzecz polega. Ja uważam, że ten ciągniczek jest bardzo fajny. Radzi sobie ze wszystkimi tymi sprzętami, w którymi pracuje u mnie C363P, a wcześniej pracowały inne ciągniki. Nie ma z nim naprawdę żadnego problemu. Jedyną rzecz, jaką wymieniłem z rzeczy mechanicznych po zakupie tego ciągnika, to była pompa wody, ponieważ ciągnik całe życie był zalewany wodą. Ja nie uznaję czegoś takiego, tylko każda z moich maszyn jest zalana płynem chłodniczym. Po zalaniu płynu, no niestety pompa miała już taką ilość korozji w sobie, że zaczęła przeciekać. No i musiałem ją niestety wymienić na nową. Ciągnik jest już, tak mówię, półtorej roku w moim posiadaniu, półtorej roku zalany płynem. Świeca płomieniowa w tym ciągniku jest w zimę, po prostu podgrzewamy świecę. Minus 15, minus 20, minus 30, ten ciągnik naprawdę odpala i jest gotowy do pracy w każdych warunkach. Myślę, że no, jest to moja pierwsza prezentacja, nie będę ukrywał, że miałem jej nie nagrywać, ale że ciągnik jest dość taki, można powiedzieć, nietypowy, egzotyczny, a nie ma żadnych prezentacji takich typowych na YouTubie. Także nagrałem, żebyście sobie zobaczyli mniej więcej, zapoznali się z tym, jak ten ciągnik wygląda, jak jest zrobiony. Że nie taki diabeł straszny, jak go malują tak naprawdę. To do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję za oglądanie.